Yy, tak, u mnie już poszło. Jak najbardziej.
Dzień.
No już, zaczynaj.
Dzień.
Zacznij! Ale zacznij!
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie.
<laughs> Siema!
Łobuz jeden przerywa mi cały czas.
Dobra.
No. Eee, o, mamy niewykorzystane punkty umiejętności, no co chwilę mi to pisze. Ja coś zrobię, kogoś uderzę i od razu mam punkty niewykorzystane, nie?
No bo to oszukujesz, ty masz w ogóle wyższy poziom niż ja. O, też mamy punkty.
No bo też, ale to strasznie szybko leci, wiesz? No, dobra, okej. Mówisz, że też masz punkty?
Już nie. Rozdałem.
Jak to już nie?
Ja mam tylko jeden punkt.
Tak?
No.
No ja też mam jeden punkt, punkt siły.
Dobrze, to co? Zaczynamy.
E, tak, oczywiście. E, czekaj, czekaj, zostań bojowy. No to będzie spoko chyba. Morderczy szał, przyspiesza zdobywanie siły przez dziesięć sekund. No dobra, niech będzie. Okej. Dobra, moi drodzy, dzisiaj mamy takie zadanie. Mamy dowiedzieć się, kto wypuszcza dym, tak zwany beznogi pająk. E, okej. E, czekaj, bo ja mam pistolet w łapie. Ja nie chcę mieć pana pistoleta w łapie. E, to też nie chcę mieć.
Hehe.
Dobra, wezmę siekierkę. Góralska siekierka najlepsza.
O Jezu, stało.
Okej. E, dobra, czekaj, musimy biec teraz tędy. Chyba. Albo tędy.
Którędy? Tam?
Nie wiem właśnie, poczekaj, pogubimy się troszeczkę, wiesz?
Okej.
<clears throat> Chyba tędy będzie szybciej.
Dobra, idziemy.
To się otwiera jakoś?
Goni mnie, goni mnie.
Chyba nie. O rany, bez jaj.
Czego tutaj polujesz na mnie?
Teraz musimy tędy przejść jakoś, wiesz, bo nie ma innego wyjścia.
O nie, idzie.
O. Jakaś baba w ogóle chodzi, uważaj. Gdzie ty jesteś?
Ty tam... Czekaj, czekaj, bo walczę właśnie, wiesz? Już tam idę do ciebie.
Ziomki, ziomki, spokojnie. O Boże, to jest grubas.
Na dachu jesteś? Na dachu jesteś, dobra.
Nie, to nie jestem na dachu.
Nie?
Sam, że się... Nie, nie, nie.
To ja na dach idę.
O rany, czekaj, mnie tu gonią po prostu.
Lecę do ciebie już.
Ja biegnę do tego miejsca, gdzie mamy sprawdzić, kto wypuszcza dym.
Dobra, ja lecę do ciebie z pomocą już. O Jezu, spadłem! Zabiłem się.
Jezus Maria, dobra, nabiła się. Co ty gadasz?
<laughs> Okej, już wstaję.
No bez jaj, naprawdę.
<laughs>
Ja dopiero zaczęliśmy odcinek, a ty już się...
No bo ja spadłem z dachu, to nie moja wina.
No, no nie moja wina, że spadłem z dachu.
No oczywiście, że nie.
No w ogóle.
Ty myślisz, że co, że tak, tak specjalnie spadłem z dachu?
No ty regularnie spadasz z dachu, ja nie wiem, co ci się odprawia.
No bo tak przypadkiem wychodzi. Hop.
Okej, tu jest jakaś brudna woda.
Hop.
Już tam, jak tam, ty ciśniesz gdzieś tam za mną, czy coś?
Ja dachem cisnę, no.
Dobra, o, tu są drzwi. Użyję normalnie drzwi chyba, legalnie.
Ja za chwilę tam u ciebie będę.
Dobra.
Lecę właśnie dachami wszystkimi.
Eee, hmm. Nie wiem, czy tędy chcę przejść.
Czemu?
Nieważne.
Dasz radę, poradzisz sobie. Nie poddawaj się, Paveł.
<coughs> Dobra, to zamkniemy. A co to za baba tu przyszła? Idź pani stąd.
O nie, skacz, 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 skacz!
Trochę sioka.
No Jezu, jaki fuks.
Dobra, okej. E, czy ty jesteś... Dobra, nieważne.
O, siema.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę wiedzieć, gdzie ty jesteś.
Koło ciebie.
O, tam jest ten dych, ten dym.
A nie, nie koło ciebie.
Spokojnie, Skie, będzie dobrze.
Raczej wątpię.
Też tak myślę.
Hoppa!
Dobra, ja widzę ten dym.
Dobra. Oła.
Jesteś tutaj gdzieś w pobliżu?
E, właśnie walczę i staram się uciekać, wiesz? Bo mnie gonią bardzo mocno.
Dobra, dobra. Pewnie trafiłeś na tego grubasa wielkiego.
No właśnie trafiłem na niego, wiesz?
Bo tu jest ten pająk, wiesz, ten gościu, co puścił dym. On potrzebuje pomocy.
A tuż idę do ciebie, idę, idę. Jestem. Tadam.
On błaga o pomoc, wiesz? Trzeba go dotknąć.
To ty, Crane.
O nie!
Widziałem cię na plakatach.
Co mu się stało?
Musisz mi pomóc.
Co ci się stało?
Nie chcę.
Oberwałem od ludzi Raisa. Też jestem biegaczem. No, prawie. Chwilowo nadaję się do remontu. Możesz mi pomóc? Musisz dokończyć ten bieg za mnie.
Mogę ci pomóc poszukać schronienia, ale mam inne rzeczy do roboty.
Nie ma nic ważniejszego od tego, gwarantuję ci to.
Jak to nie?
Dobra, co to za fucha?
Źródło tej epidemii.
Gdzie?
Dawid ci pokaże. Masz tu listę i torbę z rzeczami, które już udało mi się zdobyć. Resztę musisz znaleźć ty. Kiedy będziesz miał już wszystko, znajdź Dawida, a on ci wszystko wyjaśni. Znajdziesz go w królewskim kanale. Powiedz mu, że wysłał cię pająk.
A co z tobą?
Ja mam tu niedaleko kryjówkę. Dam sobie radę. Pomóż Dawidowi. To bardzo ważne.
Okej, spróbujemy.
Okej. No dobra, czyli mamy tutaj e, znaleźć jakieś rzeczy nowe.
Dobra.
Ciekawe.
One są pod spodem chyba.
A weź torbę, dobra, weź torbę.
A, no tą torbę, dobra, mam.
Okej. Okay. I teraz musimy znaleźć trzy przedmioty.
Okej.
<laughs> Element sziszy, no stary.
Siszy, właśnie chciałem powiedzieć, że element siszy będziemy palić.
Nie może...
Kurde, czemu tam był samochód? No bez jaj!
Ale stary, ale miał fuksa. Chłopie. Normalnie.
Jaki fuksiarz.
Jaki fuksiarz ze mnie.
Ja bym trafił teraz na beton, znając życie pewnie. Od razu beton i tyle.
O stary.
Kurde.
Dobrze jest.
Zły człowiek, zły człowiek.
O, normalnie.
Hoppa, hoppa.
Przes- przeskoczyłem grubasa, no.
O Jezu, gonią, ała. No puść mnie!
Poczekaj, co teraz?
Puszczaj mnie, ty małpo!
Znowu cię gryzą?
Przebrzydła.
O stary, no. Tutaj skaczemy.
No bo ty ściągasz mi tych zombiaków na głowę przez, przez ten, przez...
Pyk! Najlepiej. Ja ci ściągam zombiaku na głowę.
To jest przez ciebie wszystko, ewidentnie.
To ty sobie skaczesz na pysk.
O, myję się przy okazji.
To ty skaczesz na pysk, taka jest prawda.
Ale ja nie chciałem.
Weź sobie tę apteczkę pod H przyciśnij, przytrzymaj, bo masz tyle życia, że to jest szok.
No mam, mam. Ojejku, czepiasz się.
Uważaj na tego żygającego.
Dobra, lecę. Hop, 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 hop.
Puszczaj!
Hoppa! O Jezu.
Ua, pyk, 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 proszę. O kurczę, czekaj, nie, tędy, teraz, tędy, tutaj.
Mam to. Tak, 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 tędy chyba.
Dostał. Po kostkach.
<laughs> Się przyczepił w ogóle, nie?
W prawo? W prawo chyba.
Eee, tak, chyba w prawo będzie najszybciej.
Ipa.
To jest normalnie, ja muszę sobie ten ślizg kupić w końcu chyba.
Wrum.
Przestań biegać, kobieto!
Wrum. <laughs>
No to się odprawia, czekaj, tutaj trzy T, dobra.
Hehe. Daleko w ogóle jest.
Daleko, daleko one są chyba jeszcze? Czy...
No tak kawałek jeszcze.
Bliżej jak bliżej jak dalej, czy, czy jak?
Dalej jak bliżej.
Już dalej jak bliżej, to dobrze.
No. O, tu jest jeden.
Ja tą dzielnicę skądś znam, myśmy kiedyś tu aptekę mieli chyba, nie?
Tu jest jeden. Idą.
Dobra, właśnie, to jest, to jest punkt ten, tak? Do którego mamy przyjść.
No.
Wow, slow-mo! Stać! Przestać mnie bić!
Puść mnie, puść mnie. Puść mnie, bezczelna, ty.
Wypad typy! Czekaj. O!
O nie!
Kobieta! Błyskawiczny atak!
Kobieta mnie bije.
O kurczę. E, trochę jest ich dużo.
No tak trochę dużo, naprawdę. Ja do góry wchodzę.
Ble! Ble! Bła!
Gdzie mnie tu się pakuje ta?
O Boże!
Ej, tu są same, same w ogóle szybkie.
No właśnie widzę! Dobra, ja wbijam na górę, nie? Dawaj na górę, dawaj, typie, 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 dawaj.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Żyję, żyję jeszcze, jeszcze żyję.
O rany, chłopie, poczekaj, dobra. Idę tam do ciebie.
No użyj apte... Załatwiły mnie.
Co ty gadasz?
No bo trzy się rzuciły na mnie, zdążyłem apteczki już użyć.
No. O rany, Skie, podniosę cię w takim... A ty w środku jesteś?
E, w budynku obok. Tu jest dziecko małe, to właśnie takie.
Tu?
To ja, ja wstaję jednak ten sam, wiesz? Ja tam się podniosę sam.
A! Boże! To jest dużo dużych, małych!
<laughs>
Szybkich, szybkich! Przestań mnie, nie dotykaj mnie, nie w twarz!
Do tego właśnie tam sporo było.
Poczekaj. Daj mi się skupić, bo właśnie strasznie dużo tych...
Czemu leczenie jest na haja, się pytam. Kto to wymyślił?
Wiesz co, powiem ci tak, Skie. Jest lipa, nie?
Czemu umarłeś?
Nie.
Ale?
<laughs> Przepraszam.
Co zrobiłeś?
E, Okej. No chodź, wejdź tu, no. Pyk ją! Ja czekam, aż one tutaj sobie pójdą, wiesz?
Ja jest... Ja jestem w budynku jakimś i staram się z niego wyjść.
Poczekaj, bo tu trzeba wejść do tego budynku, tu.
Czekaj, gdzie tu jest wyjście w ogóle jakiekolwiek?
Okej, ja wbiję się do budynku, który właśnie przeszukuję.
Okej, ja staram się wyjść z tego budynku.
Albo jednak nie. O rany, bo to jest gdzieś tutaj niżej, poziom niżej, ale tam niżej tam jest za dużo tych gościów.
O, mam wyjście, dobra. Mam wyjście i już tam staram się do ciebie, do ciebie do, dobiec.
Ja nie chcę schodzić. Dobra, złażę na dół.
Okej, lecę do ciebie.
Wow, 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 w środku leżą. Wysi- wypad, wychodzimy.
Trzymaj się!
Do widzenia panu.
Trzymaj się, Paveł, lecę do ciebie!
O. Dobra, czekaj, to jest... Co jest?
O, trafiłem na kosze. Śmieci.
Tylko nie otwieraj mi tych drzwi tutaj, nie?
Czemu?
Poczekaj. E... Przeszukaj, część ten. Otwieranie zamków średnie, o.
Otwieraj to.
To ja bo nie pamiętam, którą stronę to trzeba było machnąć.
Dwa w prawo, jeden w lewo, pamiętaj, zawsze.
No bez jaj, łamią mi się wszystkie te.
<laughs> Dobra.
O, teraz, dobra.
Naprawiłem sobie sprzęt.
Okej, może tutaj to będzie ten element zamknięty.
Chyba nie. Papiero...
Brak miejsca w ekwipunku, trochę za dużo.
Papierosy.
Poczekaj.
Dobra, czyli musimy szukać dalej.
Oznaczymy. To, tego nie uderzaj, nie?
No właśnie chciałem...
Ziom.
Tu jest cisza przecież.
Tu jest, dobra, znalazłem to. Dobra, podniesiono element, czyli mamy jeden element już znaleziony.
Dobra.
E, co, wychodzimy i idziemy do następnego, nie?
E, tak, idziemy dalej, no. Który element tym razem?
E, tutaj jest jakiś ten...
Ej, co jest? Nie mogę wyjść przez to.
Tu, tu, tu.
O, teraz.
Ło, go siekło!
Co się dzisiaj ze mną dzieje? Nie mogę się ogarnąć. Gdzie mi tutaj drzwiami prosto?
<laughs> Stary, no co będę czekał? Myślałem, że ten, zostajesz tam.
Element ciszy.
Wow! Co się dzieje?
Oj, oj, co się dzieje? Oła. Gdzie ona jest?
To jest to dziecko! To jest to dziecko!
Zabij to!
Już, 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 już.
Co ty mu zrobiłeś?
U, u, uśpiłem je.
<laughs>
Eee, czekaj, wiesz co, bo problem jest następujący.
Oj. Oj, idą. Idą dachem.
Eee, tu jest trudne. No, mamy trzeci element. Jak dachem?
Na dachu są.
A tu jest wejście?
Nie, na szczęście nie, ale są na dachu.
No to dobra, spoko, poczekaj. Tylko ja szukam teraz tak.
Ja otwieram, otwieram zamek.
No otwórz ten trudny zamek. Okej. Jak ci idzie?
E, straciłem właśnie wytrych jeden.
Dobra, bardzo dobrze. Połowa sukcesu. O kurde, czekaj.
Drugi straciłem.
Um, jakiś pan tu chce wejść, wiesz?
No tam załatw go najwyżej, wiesz? Zajmij go czymś. Zaśpiewam piosenkę najwyżej.
<laughs> Stracił głowę.
O, o, mam to, mam to, mam to.
<laughs> Taka promocja.
Mam to.
No.
Kurde, tak mało zabrakło.
Tak trochę szybciej, bo tu gościu taki, taki szybki chce wejść.
Dobra, mam to. Otwarte.
Czekaj. Czy on tu skoczy? Nie, on jest głupi. Tak myślałem.
Brak miejsca.
Brak miejsca w ekwipunku. Kurczę. Dobra, poczekam, muszę coś wyrzucić, rozwalić. A, czyli tak, to rozmontuję. Okej. To jest Cordelas. Może być dobry. E, Okej.
Okej.
Mamy drugi. I jeszcze zostały nam dwa punkty oznaczone. E, zobaczmy tylko, który jest najbliżej. Najbliżej będzie ten.
Dobra. To idź pierwszy.
Okej.
Nie, nie krępuj się, przechodź.
Oczywiście, że tak.
Czego mnie bijesz? Poszła won.
Wiesz ją? Ej, stary, co, czemu one mnie tylko gonią? Co to ma być? Halo?
Jezu, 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 gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
To się nazywa niesprawiedli...
Wrum, wrum.
Ładnie dotykać mnie, proszę. Dziękuję.
Wrum, dziękuję, dziękuję, dziękuję. To ja może dołem pójdę, albo górą.
Poczekaj, ja tu może jednak pójdę górą.
Ja chyba też.
O, stary.
Ile tu jest tych czerwonych? No.
O, stary. No właśnie widzę, nie?
Co tu się dzieje, ja się pytam.
Ja wskoczyłem na... Ja sam na sam szczyt wchodzę.
A tam jesteś.
Bo tu jest lipa. No tak, no stary, uciekłem.
Dobra, idę do ciebie. Idę do ciebie do góry. Ocaleniec płacze?
No. Nie wiedziałem, o co chodzi nawet.
Też nie.
Dobra, poczekaj, zobaczmy, gdzie jest tutaj.
Jestem.
Okej, tam po lewej gdzieś jeszcze jest.
Tak, tak, tam te budynki po lewej, no. Jakieś samochody?
Okej, to, to mo... Co jest? A, tu jest, dobra, o.
Okej.
Zastanawiam, ja się zastanawiam, o co chodzi. Chciałem skoczyć tam na dół.
Okay. Czemu ja, czemu ja jadę ten, tędy?
A czemu ja przejechałem, nie?
Dobra.
Co to jest takie świńskie? A, to ziomek jakiś, dobra.
Coś tu wyje. Dobra.
Dobra, tu jest wejście gdzieś powinno być.
Okej. Wokół, tu jest, dobra.
Nie wchodź, nie wchodź! Słyszysz?
Słyszę, słyszę je.
Gdzieś jest dziecko.
Szukam. Ale tu nie widzę nigdzie.
Zamykam, zamykam drzwi.
Tu nie ma drzwi. Więc tych nie zamknę.
Okej, element ciszy. Mam trzeci element ciszy.
Dobra.
Ale do tego dziecka ja nie idę, nie, stary?
Do Dawida musimy teraz iść.
A!
O Jezu, nie strasz mnie!
Jezus Maria.
Jak się, jak się wystraszyłem!
Mnie czy tego gościa?
Ciebie!
Czemu mnie się wystraszyłeś? No po prostu ja, ja się tylko zdenerwowałem, bo...
Bo żeś mi się do słuchawki wydarł.
<laughs> Nie moja wina, stary, że gościu po prostu mi...
Aż mi się, aż mi się łydki, aż mi się ten, włosy na łydka zjeżyły.
Bezczelnie... <laughs> Nie moja wina, stary, że gościu normalnie mi stanął przed twarzą, nie?
Koleś ci normalnie stanął. Tu jest wielki, uwaga!
Gdzie ty jesteś? No wiem, no...
Boże, Jezu! Czekaj!
<laughs> Czego się drzesz i boisz? Nie bądź baba.
Brawo!
No.
Dawaj to, jedziemy.
Co to jest? Można podpalić? Nie, dobra.
Właśnie chciałem penitasie włączyć ten.
Eee, to jest pierwszy. Idź, idź.
O Jezu, jak to sypło!
<laughs> Stary. Wow, wow, plują, plują.
Oplują. Bomba! Dostałem oczywiście jeszcze.
Dobra, przebiegam dalej. Chłopie, te łapki to są masakryczne.
Kolejny.
Dobra, ja idę tędy.
Szybki.
No, bierz go, on jest dla ciebie.
Ty podniosłeś poziom, czy co?
To podniosłem, jaki poziom?
Tej rozgrywki.
Nie wiem, ale po prostu jakaś masakra, co tu się dzieje.
Ale jest gorzej, jest jakoś tak ciężej teraz się zrobiło.
No nie, nic nie zmieniałem, stary, po prostu normalnie one, one stwierdziły, że wiesz, za dobrze nam idzie chyba.
Że teraz ich wykończymy. Nie ma tak dobrze.
Poczekaj, dobra. Yy... Można otworzyć jakoś? Cholercia, chyba nie za bardzo. A może ty?
Otwieraj to!
No nie da się, poczekaj.
Leci!
Jest, dobra.
Nie trafiłem!
Nie, nie da się. Eee, poczekaj. Tutaj, tędy. <laughs> Chodź, tu po oknach.
Czekaj. Po oknach mówisz?
Tak będzie chyba...
Dobra, lecę. Ała, biją mnie, biją mnie!
Tak, tak, no to jest jedyn, jedyne przejście.
Coś wybuchło na dole.
No, nie wiem, nie, nieważne.
To jest nieistotne.
To jest nieistotne. Ważne, że ja jestem u góry. Chodzisz?
Jestem.
<laughs> Pomagam ci, czekaj.
<laughs> Chodź, idziemy.
Chciałem jest. Idzie, idzie, idzie. O, spadł.
Gdzie?
Już nic.
A, dobra.
Już nieistotne. Gdzie ty jesteś? Oła!
O, rany, Skie. Widzę, jak tam walczysz.
No właśnie walczę, bo...
Ale ty w złą stronę pobiegłeś, <laughs> wiesz?
No właśnie teraz widzę, że złą stronę już teraz pobiegłem. Ale wracam.
Boże, Skie. Ale to Skie po prostu, on zawsze... O, patrz, jest ten.
To jest.
Jak to się nazywa?
Koloseum.
E, weź ten włącz tą latarkę, jesteś na, na zewnątrz.
No, co ci da... moja latarka przeszkadza, ja nie rozumiem. Idź pierwszy.
No. Ej, patrz, twoja żona.
Gdzie?
<laughs> Przepraszam, potem na ścianie namalowana, zejdź trochę niżej, to zobaczysz.
Gdzie? Ej, strzelają do nas.
Nieważne.
Z tyłu.
Nie, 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 nie mów już ty. O Boże, strzelają!
Strzelają! No mówię, strzelają do nas, ty!
<laughs> Wracam! Ja wracam, nie? Poczekaj.
Ale oni mają broń. Nam się broń przydała teraz.
<laughs> Patrz, Justyna.
<laughs>
Nie no, żartuję.
Przekażę jej to.
Nie, nie, nie mów, absolutnie żartowałem. Oczywiście to był żarcik, nie? Dobra. Załatwiłem ich. Eee, brak miejsca w ekwipunku oczywiście, no cóż.
Dobra.
Dobra, wezmę, mamy siekierkę.
O, ja, ja amunicję zbieram w ogóle. Ja mam amunicję teraz sporo.
Eee, tutaj niżej mamy zejść.
O Jezu! Użyj apteczki. Nie, spadłem na glebę znowu!
<coughs> Co za...
Żyję, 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 żyję jeszcze. Mam jeden H P. Mam jeden H P.
Co ty gadasz?
No.
Nie, kurde!
Dobra, żyję.
<laughs> Boże, weź, weź ją ode mnie.
Dobra, idź już.
Stary, ja już, ja już nie mogę, co za baba normalnie.
Jak mnie wystraszyli. Co tu się dzieje w ogóle dzisiaj tej rozgrywce?
Ta, ale po prostu poziom, poziom hardcore, nie?
Naprawdę.
Dobra, chodź, zejdziemy tu na dół.
Ja się boję schodzić.
Złapię cię, chodź.
Dobra, trafiłem na szczęście.
Ej, to jest ta baba, którą zrzuciłeś chyba, wiesz?
Chyba tak.
Finalnie tak musimy być wyżej.
Nie.
No serio, tu jest niby wejście gdzieś wyżej. Jednak. Chyba tutaj. Tak wygląda.
Dobra.
Nie, czekaj.
No tu u góry chyba, nie?
To jest. Jeszcze wyżej?
No chyba tak.
A teraz, że niżej. O, tutaj jest, czekaj, jakieś wejście.
Dobra. O, amunicja. Wezmę sobie.
O.
Gdzie jest wejście?
E!
Kogo tu mordujesz?
Dobra.
Nie ma.
Poczekaj, bo jest ich więcej pewnie. E, dobra, szafy nie otwieram.
Nie.
No czego się ryjesz tą dzidą?
Czemu boisz się?
Okej,
Ja ci pomogę.
okay, poczekaj, weźmy tą spluwę. O, dobra.
Pomagamy mu, czy zabijamy?
No oczywiście, że musimy pomóc, bo to jest ten Dawid chyba.
Kurde. Aha.
<clears throat> Ten od Sziszy.
Strzelają.
Odwdzięczę się.
Co robią?
Strzelają.
Zamknij drzwi.
Tam punkt pulsuje jakiś.
Pomóż Dawidowi. Ojejku! Faktycznie, tam koleś stoi.
Czego się ryjesz, ziom, no?
Dobra, leży.
Czekaj, a tam jest coś zombiak. Okej, jest, dobra, załatwione.
Dobra, mamy to.
Kim jesteś?
Crane, przysłał mnie pająk.
Kim jesteś? Czego chcesz?
Czemu? Co mu się stało?
Wpadł na ludzi Raisa, nic mu nie będzie. Przyniosłem rzeczy, które dla ciebie zbierał.
Ratujesz mi życie. Dzięki, Crane. To nam naprawdę pomoże, mówię ci.
No dobra, powiedz mi, o co tu chodzi.
O, myślałem, że wiesz.
Wiem, że ma to coś wspólnego z początkiem epidemii.
A, a tak, meteoryt. Wiem, gdzie upadł.
Myślisz, że ta zaraza pochodzi z kosmosu?
O.
Myślisz, że to przypadek?
Masz na to dowody?
Miałem. Ludzie Raisa zabrali je razem z ostatnimi próbkami. Miałem wysłać pająka po więcej. Może ty pójdziesz?
Nie, nie chcę.
O, ran, jeszcze próbki jakieś mam mu zebrać, patrz.
Ale ja nie chcę!
Odłamki meteorytu znajdź, no fajnie. To co, idziemy?
No dobra, to to idziemy po niego, nie mam wyjścia.
Tu w ogóle jakieś ptaki leżą, nie?
Właśnie jakbyś chciał ptaszka, to nie krępuj się.
E, Okej, czekaj, wezmę sobie... A w ogóle ja zmienię tutaj brońkę.
Dobra. Opuszczam bezpieczną strefę.
E, poczekaj, to jest to.
Nie kop, weź to.
O, dobra. Wezmę sobie Kordylasa zamiast Excalibura.
Kordylasa? Ja mam siekierkę.
No. Mam Kordylasa, to jest taki mieczyk. Okej.
To wygląda bardziej jak ten.
Eee, chyba tu jest zejście, nie?
A nie istotne. E, tak, na pewno. Lecę!
<laughs> To?
Plecy masz. Plecy masz. O, tu właśnie.
Nieprawda, to ty masz plecy.
Dawaj.
Dobra, ja biegnę dalej, nie?
Eee, gdzie pobiegł? A, tam tędy, dobra.
Stary, skoczyłem prosto do wody.
<gasps> O nie!
<laughs> Co? Jaki? Boże, skiety ciapa!
Ty strzeli... Ty skoczyłeś do wody, ja nie trafiłem do wody.
No stary, no wiesz co, ja skoczyłem normalnie na milimetry, nie do tej wody.
A ja się pomyliłem o trzy metry i prosto na kamienie.
No boż.
Eee, no to w takim razie trzy zero, moi drodzy, trzy zero dzisiaj.
No bez jaj.
Ej, apte apteczki mi się kończą.
Dobra, chodź sprawdzimy te meteoryty. No ja się nie dziwię, że ci się apteczki kończą, ale musisz wziąć apteczkę, bo już masz zero życia.
Dotarłem na miejsce.
No właśnie mi się ten, <coughs> regeneruje mi się właśnie.
Nic tu nie widzę.
Dobra, słuchaj. Odłamki meteorytu reagują na zielone światło. Łatwiej je wtedy zauważyć.
Zielone?
Na zielone światło.
Goście w kombinezonach zostawili po sobie lampy i generator.
Aha.
Okej.
Może jeszcze działają.
Dobra, czyli musimy odpalić ten generator i tak dalej.
To już wiemy skąd. O, o, sypnie. Płynę w drugą stronę.
<laughs> Poczekaj, kurde. Co jest?
Dostałeś?
Tak, bo gościu w ogóle walnął, wiesz, w drugą stronę, nie?
Ej, ja nie mam tego. Apteczki w ogóle, czekaj. Eee, plany.
Ja włączę ten generator już, wiesz, żeby się świeciło.
Apteczka. Dobra.
Tylko nie wiem, czy to w nocy nie będziemy musieli szukać, bo to ma się świecić niby...
O, w mordę!
Czekaj, ja sobie muszę apteczki zrobić. Z sześć chociaż.
E, to rób to szybciej, nie?
Mam. Gotowe.
Bo strażni strażnicy idą.
Dobra, jestem.
Nie dotykaj mnie! Czekaj, czekaj, pa, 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 pa. No i dobra, nieważne.
O.
Ło, pach!
No poczekaj. Przestań wstawać, ziom, poczekaj. To tu się odprawia.
Co się z nie... O, co tu się dzieje?
Dobra, e, znajdź odłamki meteorytu. Tu jest odłamek meteorytu, zobacz, biorę meteoryt.
To bierę. Idziemy po kolejny. Tu jest kolejny.
E, kolejny, o nie, czekaj.
Coś tu w ogóle hałasuje strasznie.
Jest to trochę lipa, bo był oznaczone.
A.
Ale się wyłączył chyba ten. No, dobra. <coughs>
Okej. Idziemy, idziemy po kolejny.
Teraz zobaczymy. Gdzieś tu się, gdzieś tu się oświetlało przed chwilą.
Nie powinienem raczej tego nigdy więcej używać.
Za każdym razem jak to włączę, to <laughs> pojawia się dużo zombiaków.
To pokazu pokazuje się.
Ej, stary, ja widzę same zombiaki, ciebie nie ma, nie?
Jestem. Opa!
Tam jest w ogóle jakiś duży. E, więc rozwalmy tych małych.
Tu jest szybki, szybki, szybki. O nie, nie, nie!
Chłopie, bez jaj, naprawdę.
Nie zabijaj mnie, Paveł.
Przepraszam. Dobra, ja tym kordelasem tutaj odcinam to, co mogę. Wszystkie chwasty.
No ja nie, ja nie mogę, ty... Biorę, biorę w ogóle strzelbę.
<laughs> Co ty gadasz? Jak oni w ogóle, skąd oni wstają, ja się pytam.
Ja mam dzisiaj jakiś słabszy dzień ewidentnie.
No chyba tak. <laughs> Chłopie, weźcie go stąd.
Znaczy, znaczy nie, żebym miał kiedykolwiek jakiś, kiedykolwiek jakiś lepszy dzień, ale...
Weźcie go stąd, no.
Dzisiaj to już jest w ogóle paranoja.
Weźcie tych ludzi. Trzymaj go!
Nie chcę go.
<laughs> Ała! Dobiłeś gościa? Dobra, leży.
Chyba nie wstanie już. A ten duży?
O rany, bez je. Czekaj, tu walnę. Dobra, on już chyba nie wstanie. A ten? Ten też nie. Czekaj, ten...
Oła, dostałem z pleców. Plecy mamy.
Ło! Ja też. Ja się odsunę trochę, bo duży idzie właśnie ten, chciałem powiedzieć.
Duży idzie.
Nie, dobra, biorę, biorę spluwę, wiesz, bo tu nie ma opcji. A, położyłeś go, okej.
Już padł? Padł już, no. Ile tu jest tych zombiaków znowu?
Co, mówisz włączyć generator jeszcze raz?
Nie, może nie. Nie no, włączaj, musimy, tak czy siak.
<laughs> Tak? Dobrze, włączę. Nie, to bez sensu, jak będę cały czas wstawać.
Okej, to ja stan stanę koło ciebie. Idą kolejne.
To? Tu się jeden świecił, ale czekaj, tu się świeciło jedno.
Idą kolejne.
Coś tu biegnie, nie?
Szybki.
E, drugi.
Dobra, ten padł.
Kurde, no.
Pomóc ci.
Fuck. Nie, ja już nie mam siły, nie, stary, na nich. Ej, dobra, zaznaczyło teraz, gdzie są kolejne punkty.
Psy, psy, psy.
Widzisz?
Widzę, widzę. Dobra, tu jest kolejny gdzieś.
Fosforyzujące grzyb. Wziąłem fosfor... fosforyzujące grzybki wziąłem.
Jest to? Uwaga!
Wow! Nie!
Uciekać!
O, o, poczekaj, buchnie! Dobra.
O Jezu.
Dobra, pyk, pyk go!
Leżeć!
Łeb rozwalony. Ty stary, ale... Wiesz co, ja, ja może tym poszukiwaczem zobaczę.
Dobra.
<coughs>
To co, włączamy jeszcze raz? Agregat?
No dawaj.
Okej. <laughs> Okay. Jest to. Tu jest w wodzie jakiś chyba jeszcze ten przedmiot.
Okej. To idź tam, idź tam do tego do wody.
To ja właśnie pływam. O, widzę go chyba.
A ja zobaczę tutaj gdzieś powinien być, wiesz?
Mam go. Mam meteorot, mete, meteoryt.
Ja nie widzę tego kolejnego.
Dobra.
Nie wiem, czy on gdzieś tu ukryty będzie.
E, a może on tylko się pojawiają jak jest ten, jak jest włączony agregat. A nie, włączony jeszcze jest, dobra.
Nie, bo jeszcze jest włączony, wiesz, tylko... E, szukam, w którym... O, tu jest wbity w ścianę, dobra.
Masz?
Tak, tak, jest.
Dobra. I jeszcze tam jest jeden.
Teraz tu musimy zejść, jeszcze jeden został. Nie, dwóch. Już go widzę.
Dobra.
Dobra, powbijane w ścianę mogą być, wiesz? Widzisz go?
I tutaj musi... A, widzę, widzę już kolejnego, no. Już go mam. No nie za... Zabrał mi jeszcze go.
<laughs> Hahaha! Ty pan kotel był.
Co za zły człowiek.
Dobra, musimy znaleźć te odłamki do Dawida.
Okej, mamy wszystkie.
Teraz.
Opa.
Wiesz, jaki plus teraz jest?
Jaki?
Że nie musimy skakać do wody.
Dzięki.
Z dużej wysokości.
Zaraz zobaczymy, zaraz będzie jakiś skok pewnie, zaraz umrę pewnie.
Skok wiary.
Ale ty masz mniej H P niż ja, więc może umrzesz pierwszy.
Idź pan.
Idź pan, co pan robi?
Pan, że jest łobuz jakiś. <coughs> Ja tu wyjdę. Tak.
E, tak. Tylko gdzie teraz... Tu nie wejdziemy nigdzie.
Nie, no na pewno wejdziemy. Gdzieś tu, czekaj.
Eee... Tędy? Chociaż... A, faktycznie.
O, proszę bardzo, tu masz.
Patrz, jaki obeznany.
Widzisz, proszę bardzo. Pak i ładnie, pak ładnie. No dobra. E, skończyło się.
No tu już trochę gorzej. O, udało mi się.
Po plecach mi wskoczył.
Chyba się od ciebie właśnie odbiłem. Podać ci rękę.
No?
Nie.
No bez jaj, naprawdę.
Poważnie?
Skoczyłeś mi to, totalnie po plecach skoczyłeś.
<laughs> Tu chodź, po drugiej stronie, to na, na, na twoje prawo.
O, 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 dobra, dobra, poczekaj. Znalazł jakieś przejście, jest.
Dobra.
Dobra, ciśniemy dalej.
Tak, idziemy.
Wbijemy do tego gościa. Śmierdzi, dobra, lepiej to nie dotykać. Dawaj, wbijamy do Dawida.
Dobra, idziemy.
Daj, dajmy mu te odłamki meteorytu.
Niech on nam pokaże, jak zombie załatwić.
Ja się jeszcze...
No, pewnie tak.
Dobra, jestem.
Mam tu odłamki meteorytu.
Co on ma z oczami?
Świetnie.
A nie, już działają.
Załaduję je do komory akceleracyjnej i będziemy mogli zacząć walczyć z reptilianami.
Bo mu przestały działać przez chwilę.
Co? Chwilunia, z kim ty chcesz walczyć?
No dobra, technicznie rzecz biorąc to gadoidy z Oriona, ale reptilianie to rozpowszechniony termin. Tyle, że trochę wieśniacki.
Co?
Aha.
Jakie gadoidy?
I te gadoidy zrobiły... co właściwie?
<laughs> Hello! Przybyły na Ziemię całe eony temu i sformowały zakon iluminatów.
Co?
Teraz chcą nas zdominować i opanować cały poziom czwarty. Zamieniali ludzi w niewolników. Ale ty możesz ich powstrzymać, ponieważ teraz masz to.
Jaka chora teoria.
Powstrzymam?
Pamiętaj, że nie będziesz w stanie przebić tym szybkozmiennej osłony gamma, ale poza tym powinno zdeatomizować w zasadzie wszystko.
Co?
Jasne. Łapię. Coś jeszcze?
A, ka a kanapki robi?
Szacuję, że zebrane przez ciebie odłamki dostarczą energii na jakieś pięćset strzałów. Więc ruszaj, żołnierzu. Poślij ich do piekła. Envoyez les enfers!
Dzięki, Dawidzie.
To?
Wielkie dzięki.
Aha.
Nowa broń. Przeciw gadoidom. F. Brak miejsca w ekwipunku.
Brak miejsca w ekwipunku.
<laughs> Mój też leży.
<laughs> Słabo. No jeden mi został, pamiętaj, nie?
Nie, wezmę dwa. To osiem.
Dobra. Okej.
Zęby, to sobie rozbie rozbierzemy sobie.
Eee, dobra, zobaczmy, te, co, to, co, co to jest w ogóle te, na te gadoidy.
Dobra.
Eee, no to podniósł niby. A, jest.
Ja muszę założyć sobie to jeszcze.
Okej.
Broń przeciwko gadoidom.
Zaraz zobaczymy. Czekaj, wyjść, musimy wyjść na zewnątrz. O. Musimy opuścić w ogóle tą bezpieczną strefę. I zaraz zobaczymy, co to jest ta broń przeciwko gadoidom. To jest zwykły pistolet.
Dobra, mam to.
Co to ma być?
Co to je-? Ja mam zero użyć, czemu?
Ja też mam zero.
Uuu.
Ale to niby na pięćset, a to jest nielimitowane chyba.
Ja strzeliłem. Ale może nie używajmy tego zbyt często, bo to może faktycznie być limitowane jednak.
No dobra. Dobra, zostawmy to na razie.
Dobra.
E, to co? E, mamy jeszcze czas antenowy?
No nie za bardzo, mamy dwadzieścia dziewięć.
No właśnie tak mi się wydaje, także w następnym odcinku pójdziemy sobie na te gadoidy.
No, no. Zapolo- zapolować.
I zobacz, na, na kosmitów będziemy polować, zobaczymy, co to w ogóle jest.
Tak.
No, także tym symbolicznym akcentem kończymy dzisiaj odcinek, dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos.
<laughs> Prawie spadł na razie.
<laughs> Jezus Maria, mi się ciepło zrobiło.
Na razie, cześć!
Trzymajcie się, hejos.